Hej, cześć, witajcie, z tej strony Hannibal, z kanału HannibalStarcraft, a to jest pierwszy odcinek z serii StarCraft 2 od podstaw i to jest PvZ. Zapraszam. Tak, generalnie zanim tutaj zacznę grę, to powiem troszeczkę o tej serii. Ta seria to jest seria przeznaczona dla graczy, którzy są od brązu do słabszego golda. Czyli dla takich, którzy tak naprawdę zaczynają swoją przygodę ze StarCraftem i spodobała im się rasa Protosów i chcieliby się nią nauczyć grać. To jest PvZ, tak więc w tym odcinku pokażę wam dwa podstawowe otwarcia na PvZ, czyli Forge Fast Expand i Gate Fast Expand oraz różne wariacje tych otwarć. No i tak, zdecydowałem się to zrobić, gdyż ostatnio trochę zacząłem streamować nawet jakieś turnieje takie małe albo Clan Warsy. Streamowałem i po prostu widziałem, że naprawdę poziom niektórych graczy z Golda nawet jest naprawdę niski. Nie umieją oni otwierać ani na Zerga, ani na Terrana, ani na Protossa. Tak więc celem tej serii jest po prostu nauczenie was jakichś takich podstawowych otwarć. Ja oczywiście nie będę się starał nabijać APM-ów, gdyż to ma być przede wszystkim czytelne i łatwo widoczne dla graczy z niższych lig. Tutaj gdzieś mniej więcej w tym miejscu klawiaturę będziecie mieli, tak więc będziecie widzieli wszystko ładnie, co ja naciskam. No dobrze, zaczynamy. Ja oczywiście będę grał na boty, gdyż to chodzi o to, żeby wam po prostu pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Zaczynamy. Dobrze, pierwszą rzeczą, którą sobie robimy grając na Zerga, to sobie oczywiście ustawiamy. Co my sobie ustawiamy? Ustawiamy sobie hotkeje. Ja pod jedynką mam probkę i pod piątką mam Nexusa. Teraz klikamy dwa razy na Nexusa i Ctrl F1, jak widzicie. To ustawiliśmy sobie pierwszą lokację. Tutaj Ctrl F2 to jest druga lokacja. I teraz po prostu możemy sobie przeskakiwać. I tak, no pierwszą rzecz, którą wam pokażę, to jest Forge Fast Expand. Stawiamy... Tutaj nie będę się za bardzo przejmował scoutem. Tak, pylona stawiamy tutaj na tej takiej szerszej rampie. I tak, Forge Fast Expand jest to build, w którym dosyć szybko udaje nam się przejąć ekspansję. Aczkolwiek jest to, wiadomo, zrobione kosztem technologii. Tak więc zaczynamy wiadomo od Forge'a, a nie od Gatewaya. I może ja wam najpierw pokażę Forge First, gdyż jest to bezpieczniejsza wersja tego buildu. Na 13 supply'u tutaj budujemy sobie Forge'a.
Wiadomo, chronoboostujemy probki. No i tak, ten wall to jest bardzo łatwy sposób tak naprawdę na zrobienie sobie dosyć bezpiecznego walla tutaj właśnie w naturalu. Skład będzie się on składał z Pylona, Forge'a, Gatewaya i Zelotu ustawionego na holdzie. Jeszcze nie chronoboostujemy. No i tak, jak tylko będziemy mieli 300 minerałów, to wysyłam naszą probkę tutaj od razu do naturala. O, w tym momencie. Tutaj z rozkazem postawienia Nexusa, wiadomo. Stawiamy Nexusa, przypisujemy go pod lokację. Teraz robimy jedną probkę i stawiamy pylona. Teraz robimy jeszcze jedną probkę i dopiero teraz stawiamy gatewaya. No i oczywiście probka powinna być wysłana na scout, aczkolwiek ja sobie na razie pominąłem tą kwestię. Tutaj jest tak, wszystko ładnie. Jeszcze jedna probka i postawimy sobie kanona. Ta probka to jest ustawiona na holdzie, żeby nie wpuściła żadnych zelingów złych. No, jest kanon. Probka na holdzie. No i teraz tak, teraz sobie chronoboostujemy probki po prostu. Grzecznie. Dwa asymilatory. Mam nadzieję, że mniej więcej widzicie co, gdzie, jak robię i że to tempo nie jest dla was jakieś za szybkie. Wiadomo, kończy nam się robić gateway, to robimy Cybernetic Score'a. Po trzy probki do asymilatorów wysyłamy. I zaczynamy budowę zeloty. No i tak, ja myślę, że ja na razie to skończę w momencie, w którym zelota nam się zrobi. Tutaj jeszcze jak tylko mamy wystarczającą ilość bezpanu, to zaczynamy sobie +1 do ataku i Warpgate'a. No i tak, tutaj zelota nam się kończy robić. To wiadomo, zelotę ustawiam tutaj na holdzie. No i teraz tutaj zatrzymam. No i tak, te zelotą nie przepuści żadnych zerlingów złych. Tutaj Photon Cannon służy nam bardzo ładnie do obrony. Tak więc będzie on strzelał do jakichś nadbiegających lingów. Tutaj wiadomo, +1 do ataku jest badany głównie po to, gdyż nasze zeloty będą wtedy na dwa uderzenia ściągały takiego zerlinga.
No i tak, dalej są naprawdę różne możliwości przejścia w jakąś makrogrę z tego buildu. Tutaj można się zająć dosyć szybko trzecią bazę, czyli tak około 7 minuty. Aczkolwiek no to już wam pokażę w następnych odcinkach. Na razie to jest właśnie taka całkowita podstawa, czyli do momentu zrobienia tego zeloty. Tutaj jak widzicie już dalej nic nie robię. Tutaj +1 się robi. Ten, jak to się mówi, Warpgate się robi. No tutaj wiadomo, Mothership Core'a powinienem był zrobić. Ale na razie to tyle, jeżeli chodzi o Forge Fast Expand w wersji Forge First. Dobrze, teraz wam pokażę wersję Nexus First, która tak naprawdę się różni tylko tym, że przed Forge'em stawiamy sobie Nexusa. Jest to wersja oczywiście bardziej ekonomiczna, bardziej nastawiona na makro, aczkolwiek tak naprawdę ja nie wiem, czy w ogóle jest możliwe wybronienie jakiegoś 6 poola albo 8 poola grając Nexus First. Tak więc na dziewiątym supply'u się zwykle skautuje probką, aczkolwiek ja to sobie teraz pomijam. No, gdyż po prostu mi chodzi o to, żeby wam pokazać cały build order. O kwestii skautowania to będę wam mówił później, w późniejszych odcinkach z tej serii. Wiadomo, na razie się niczym nie różni ten build. Stawiam sobie pylona tutaj. Jak pylon nam się kończy robić, to chronoboostujemy probki. I teraz sobie spokojnie tych probek tutaj będziemy mogli naspamić dosyć dużo. Gdyż tak naprawdę, gdyż ten Nexus on dopiero będzie stawiany przy 17 supply'u. Chronoboosty jak możemy to używamy. Kolejna probka. Tutaj nie ma za bardzo co na razie komentować tego buildu, gdyż to jest póki co czyste tworzenie probek. 15 probka, 16 probka, 17 probka. I teraz jak będziemy mieli 200 minerałów, 300 minerałów, przepraszam bardzo, to wysyłamy probkę, żeby postawiła tutaj nam Nexusa. Tak naprawdę przy skautowanym, jak to się mówi, Forge Fast Expand, to probka, która wraca tak naprawdę, to zwykle stawia. Teraz my mamy 150 minerałów, to stawiamy Forge'a. Lecimy postawić pylona szybciutko. Pylon z powrotem. Robimy jedną probkę. Zaraz gatewaya dostawimy.
Gateway, tutaj probka na holdzie ustawiona oczywiście. Chronoboosta na Nexusa. I teraz Photon Cannon.
Enough minerals. You have not enough minerals.
I dwa symulatory zaraz dostawimy.
You have not enough minerals.
Jeden asymilator, drugi asymilator.
Not enough minerals. Not enough energy.
Po trzy probki, wiadomo, do każdego z tych asymilatorów. I zelotę.
You have not enough minerals.
No i tak, tutaj wiadomo, Pylona powinienem zrobić, aczkolwiek no, jak ja już mówię, ja go tutaj po prostu pominę, gdyż do 36 supply'a wam po prostu tylko pokażę ten build. Wiadomo, +1 do ataku badamy.
You require
Warp Gate'a badamy. Probkę odsyłamy. Z na holdzie.
You must construct additional
No i to tyle. No tutaj wall wygląda tak naprawdę identycznie. Wersja Forge First od Nexus First się różni tylko tyle, że po prostu ten wall jest tutaj zakończony szybciej. Mamy lepszą ekonomię przy Nexus First, aczkolwiek jeżeli jesteście w jakimś brązie czy innym srebrze, to polecam wam jednak grać Forge First, gdyż jeżeli zaczniecie Nexus First, to tak naprawdę obrona jakiegoś Six Poola jest bardzo ciężka, jest prawie że niemożliwa. I tak, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi przynajmniej póki co o Forge Fast Expand, gdyż w dalszych odcinkach z tej serii będę oczywiście rozwijał temat tego otwarcia, gdyż jest to moje ulubione tak naprawdę otwarcie na Zerga. Dużo bardziej je lubię niż Gate Fast Expand. No i wiadomo, mamy bardzo dużo możliwości tutaj przejścia do jakiejś gry makro albo nawet do jakiegoś all-ina. Na przykład bardzo fajnie Twilight All-in wychodzi z tego. Twilight All-in się znajduje tam na moim kanale, w opisie podam linka do niego. No i wiadomo, teraz przejdę do Gate Fast Expand. Gate Fast Expand to też jest dosyć, dosyć fajny build.
Różni się tylko tym, że walla robimy sobie tutaj dopiero. No i w związku z tym, no wiadomo, naturalnie jesteśmy w stanie zabezpieczyć tak szybko jak przy Forge Fast Expand. Dobrze, teraz przechodzimy do sekcji poświęconej Gate Fast Expand.
Not enough minerals. You have not enough minerals.
No tak, jak już powiedziałem, Gate Fast Expand jest to build, który walla robi tutaj, w tym miejscu. W przeciwieństwie do Forge Fast Expand, który robi, no, którym się wallujemy po prostu tutaj. No i tak, i co tu wiele mówić, w momencie, w którym gramy Gate Fast Expand, to tak naprawdę dużo łatwiej jest nam bronić jakieś all-iny, gdyż tego walla dostajemy znacznie, znacznie szybciej niż w przypadku Forge Fast Expand.
Not enough
No, zapewnią też lepszą technologię, aczkolwiek, jak już mówiłem, przynajmniej tak mi się wydaje, no, że naturala przyjmujemy później. Nie jesteśmy go w stanie tak szybko zabezpieczyć. No. Otwarcie jest póki co standardowe. Na 13 supply'u wysyłamy probkę do postawienia gatewaya.
You have not enough minerals. You have not enough minerals. You have not enough minerals.
No, dobrze, tutaj jest przejście. Niestety. Na 15 supply'u stawiamy sobie jeden asymilator.
Not enough minerals. You have not enough minerals.
I teraz tutaj, o, zamykamy to przejście pylonem. I chronobusta używamy. Kończy nam się robić asymilator, to 3 probki do asymilatora wysyłamy. Tradycyjnie.
You have not enough minerals.
Stawiamy Cybernetics Core tak, żeby tutaj dopełnił nam walla. I tutaj Zeta po prostu wyślemy. Z oczywiście na holdzie będzie ustawiony.
You have not enough minerals. You have not enough
No i co dalej? No chronoboostujemy nasze probki.
You have not enough
I kolejny asymilator dostawiamy.
You have not enough minerals.
No, na holdzie. Tutaj Warp Gate'a badamy.
Pylona robimy. No i dobrze, i zaraz się będziemy brali tak naprawdę już za przejmowanie ekspansji. Tutaj już mniej więcej w tym momencie wysyłamy probkę. No i tutaj sobie stawiamy Nexusa.
You have not enough minerals.
Teraz tworzymy Mothership Core'a.
You have not enough minerals. You have not enough minerals.
I Stalkera możemy.
You have not enough minerals. You have not enough minerals.
I teraz Pylona postawimy tutaj przed naszym naturalem.
Justice has come.
No i dobrze, i co tutaj dalej się dzieje? No dalej, teraz dalej to po prostu będziemy kończyli tego walla. Ja to zwykle robię właśnie za pomocą Gatewaya i Robotics Facility. Oczywiście można też Stargate'a. I wtedy w tym momencie po prostu tutaj przemieszczamy naszego Zelotę, aby tutaj chronił naszego walla. No i mamy gotowego walla.
Placing silo.
Mamy niezłą technologię. Tutaj Robotics Facility albo Stargate tam się kończy robi.
Research complete.
Nie kończy robić, dobra, jest w połowie robienia się mniej więcej. Za to Warpgate już tam się skończył robić. Tak więc technologią dysponujemy dosyć niezłą, znacznie lepszą niż w przypadku Forge Fast Expand. Aczkolwiek, no jak już powiedziałem, ta ekspansja ona jest później przez nas przejęta, będzie później wysaturowana. No i tak, z Gate Fast Expand to też mam do dyspozycji wiele bardzo fajnych all-inów. Jak również makro zagrywek też można przejąć dosyć szybko trzecią bazę, aczkolwiek no nie aż tak szybko jak przy Forge Fast Expand. Najpierw powinniśmy sobie tutaj naturale wysaturować.
State thy bidding.
No i co tu wiele mówić, no też to otwarcie jest bardzo fajne i też radzę się go wam nauczyć, żebyście po prostu nie grali w kółko samego Forge Fast Expand albo Gate Fast Expand. Ja to polecam grać na zmianę. Przynajmniej na razie, no a potem to już będziecie grali to, co wolicie, to po czym się wam lepiej gra. Ja wam na razie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten poradnik póki co spełni swoje zadanie, czyli wam pokazał mniej więcej jak przynajmniej należy póki co otwierać w PvZ, że macie do dyspozycji dwa bardzo fajne otwarcia.
I jeżeli wam się spodobał, no to wiadomo, łapka w górę, jeżeli nie, to łapka w dół. Możecie również zasubskrybować mój kanał i tak dalej. No i następnym poradnikiem z tej samej serii, który zrobię, to będzie poradnik do PvP, na który też was serdecznie zapraszam. I na razie, trzymajcie się, cześć!